Dzisiejsza uroczystość jest poświęcona Ojczyźnie w sto szóstą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości po stu dwudziestu trzech latach niewoli. Data jedenastego listopada to symbol walki o wolność, symbol wiary, miłości i symbol zwycięstwa. Uczcijmy ten dzień głęboką refleksją nad historią i współczesnością naszego kraju. Jan Paweł drugi powiedział: Ziemio Polska, ziemio trudna i doświadczona, ziemio moja, bądź pozdrowiona.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta niezerżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Historia Polski obfitowała w wiele wydarzeń. Były okresy wzlotów i upadków, a najbardziej tragiczny okazał się koniec osiemnastego wieku.
Jesteśmy Polakami. Każdy z nas jest ciekaw, kim byli nasi przodkowie, czego dokonali i jakie były ich losy.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. Wytłumacz nam, jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu dumnie, że taki wydał ich naród.
jedenastego listopada. Był to dzień, o którym marzyli nasi rodacy. Nie wszystkim było dane powrócić do swojego kraju.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, po wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie.
Dzieje naszej ojczyzny to nie tylko dni szczęśliwe i spokojne. Chcąc przybliżyć nadejście wolności, Polacy wzniecali powstania narodowe, przelewali krew, cierpieli na zesłaniu i w więzieniach zaborców. Jednakże nasi pradziadowie mieli ojczyznę w sercu. To oni wierzyli, że naród przetrwa, jeżeli nauczy swoje dzieci, jak być Polakami.
Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Nasi chłopcy przywdziali mundury i ruszyli do walki, wierząc, że spełnią się ich marzenia.
Nie noszą na pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Marzyła im się wolna ojczyzna, wielka mocą, mądrością i dzielnością Polaków, mistrzyni i nauczycielka życia.
Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli.
Szli na wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę niepodległą, tylko nie bardzo wiedzieli, jak uzyskać tę wolność, w dodatku byli rozbici na partie i stronnictwa różniące się poglądami. Dążyli też odmiennymi drogami do niepodległości. Działało wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi.
Wojciech Korfanty, Józef Piłsudski, Wincenty Witos, Ignacy Daszyński, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Kazimierz Sosnkowski, Józef Haller, Edward Rydz Śmigły.
Całym mym sercem, duszą niewinną kocham tę świętą ziemię rodzinną, na której moja kołyska stała i której dawna karmi się chwała. Kocham te barwne kwiaty na łące, kocham te łany kłosem szumiące, które mnie żywią, które mnie zdroją i które zdobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki, ciche ruczaje, bo w tych potokach, wodzie uzdroja Ty się przyglądasz, ojczyzno moja, krwią użyźniana, we łzach skąpana, tak dla nas droga i tak kochana.
jedenastego listopada to data symboliczna. Mimo wolności Polacy ciągle walczyli o suwerenność. Cenę wolności obrazują rozsiane krzyże po ziemi polskiej. Czy zawsze o nich pamiętamy?
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak Niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą zbroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Jestem Polakiem, więc całą rozległą stroną mego ducha żyję życiem Polski, jej uczuciami i myślami, jej potrzebami, dążeniami i aspiracjami. Im więcej nim jestem, tym mniej z jej życia jest mi obce i tym silniej chcę, żeby to, co w mym przekonaniu uważam za najwyższy wyraz życia, stało się własnością całego narodu. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Bo im szerszą stroną mego ducha żyję życiem Polski, tym jest mi ono droższe, tym większą ma ono dla mnie cenę i tym silniejszą czuję potrzebę, żeby to, co w mym prze... tym silniejszą czuję potrzebę dbania o jego całość i rozwój. Z drugiej strony, im wyższy jest stopień mego rozwoju moralnego, tym więcej w tym względzie nakazuje mi sama miłość własna.
Dziękujemy za uwagę i prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Dorotę Chitroń.
Pani Tymińska powiedziała mi tak: będziesz beczeć. Co oczywiście się zadziało.
Droga klaso, droga pani, drodzy uczniowie, drodzy nauczyciele, przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za piękny apel. Tyle w tej, tyle treści jest tutaj zawartych, że ta ojczyzna ma być w sercu. Tak bym sobie życzyła, żebyście tą ojczyznę mieli w sercu, żeby to nie był tylko apel, w którym bierzecie udział, ani apel, który oglądacie. Zespół z Sanoka. Jak pojedziecie do Sanoka, poczujecie tą Polskę jeszcze bardziej. Im bardziej na wschód, tym ta Polska jest bardziej widziana, zrozumiana, bo tam żyją ci dziadowie, pradziadowie i tamte cmentarze są już historią. U nas, kiedy dostaliśmy ten kraj, tę ziemię po wojnie, to tych historii nie ma. No, no, cmentarze nie są usiane bohaterami. Pytanie jest takie zawsze. Czy w chwili zagrożenia można na was liczyć? Czy sprzedacie się za parę srebrników? Bo to, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek, to już dawno temu mówił Norwid. Słowacki w testamencie też cytowany przez was. Ale ojcowie niepodległości to nie tylko ci, którzy zginęli dawno temu. A taka osoba, a sobie poszukacie, kto to powiedział, że jeśli się walczy o niepodległość ojczyzny, to każda cena jest warta do zapłacenia. Każda. Dlatego nie mamy prawa oceniać tych, którzy szli na bój i ginęli. O ojczyznę, o tę niepodległość trzeba walczyć. Nikt nam nie da. Pytanie, czy chcecie być tymi Polakami? I pytanie, czy jak was ktoś spyta, kto ty jesteś, to dumnie powiesz: Polak, niekoniecznie mały, ale Polak. Czy też rozmyją ci się te wartości?
To nie jest tak, że nam ktoś to dał za darmo. I nie po to ten ktoś zginął, żebyśmy sobie teraz ładnie się bawili i o wszystkim zapomnieli, bo świat się zmienia. Nie zmienia się. Dwa tysiące lat. Nie zmienia się. Ciągle jest to samo i ciągle musimy walczyć i ciągle musimy trwać przy swoich wartościach. Dopiero wtedy będziemy szanowani, kiedy będziemy dumnymi Polakami, honorowymi Polakami. Zobaczcie, jak niewiele trzeba w dekoracji. Ta czerwień i biel mówi sama za siebie. No, dziękuję, że jesteście ubrani właśnie tak, jak należy. Przynajmniej w większości. Trzeba wiedzieć, jak się zachować i trzeba wiedzieć, jak się ubrać. I trzeba czasami stanąć na barykadach i powiedzieć tak, takie jest moje zdanie, jestem honorowym obywatelem tego kraju, wiem, co to znaczy godność i ojczyznę mam w sercu. A chciałabym bardzo, żeby taki zespół, jak dziewczyny tutaj zaśpiewałyście, bo dziewczyny z Sanoka tak śpiewają pięknie. Umiecie, macie potencjał, może ścisłowcy dadzą radę, może pójdą w tym kierunku. No a panowie, panowie to zawsze jest rewelacja w chórach. Nie mamy pani od muzyki, ale może by warto było też pomyśleć o czymś, o czymś takim. No życzę wam i sobie, żebym w tej miłości do ojczyzny nie pozostała samotna. Bardzo ją kocham. Mam nadzieję, że wy też. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę.